Cześć, nazywam się Paulina Berlińska, jestem z Gdańska i jestem siatkarką. Przyjechałam tutaj na początku października, więc już jestem tutaj ponad lekko miesiąc, a już profesjonalnie gram piąty rok, już 4 lata w Polsce i teraz mi leci kolejny rok tutaj w Francji. Już od roku gdzieś miałam z tyłu głowy, żeby może spróbować coś za granicą. Czemu tylko zatrzymywać się w Polsce, jeżeli ta praca pomaga nam podróżować nie tylko w kraju, a także za granicami, więc może nareszcie czas spróbować, żebym później na starość nie żałowała. Więc miałam tak właśnie pomysł na to, żeby wszystkie oferty i z Polski, i z zagranicy właśnie przeglądać. No jak natrafiła się właśnie z tego klubu oferta, to wystarczyło parę dni rozmów z trenerami i z zarządem i stwierdziłam, że to będzie najlepsza dla mnie opcja. Na ten moment mam tylko kontrakt na rok. Zobaczymy, jak się sprawy dalej potoczą, nie tylko z klubem, ale z wirusem, który krąży wokół. Więc zobaczymy pod koniec sezonu, czy będą rozmowy kontynuowane, czy będę chciała może wrócić do Polski, może zatęsknię za znajomymi i rodziną i będę chciała wrócić. Więc na ten moment jestem tylko na ten sezon i później zobaczymy, co będzie dalej. Już pierwszego dnia złapałyśmy fajny kontakt z dziewczynami, z paroma mieszkam w domu, więc to było o wiele łatwiejsze poznać je. Na treningu też w ogóle nie ma problemu, czy porozmawiać po angielsku, czy spróbować łamanym francuskim z nimi pogadać. Są bardzo przyjemne, bardzo miłe dla mnie, jak dla wszystkich wokół. Nie ma w ogóle problemu z kontaktem albo z dogadaniem się. Trenerzy też są bardzo zabawni, więc zawsze jest ten uśmiech na treningu. W ogóle nie umiałam przed przyjazdem francuskiego, wiedziałam jedynie, co to jest bonjour. Oczywiście ściągnęłam sobie aplikację, żeby pomogła mi się uczyć jakieś podstawowe zwroty jak ça va, bonjour, albo umiałam się przedstawić po francusku, powiedzieć, skąd jestem, bo to też było <laughs> ważne w niektórych momentach w kontakcie z dziewczynami, żeby ułatwić im sprawę, a nie próbować po angielsku zrozumieć ona mnie i ja ją, jak my rozmawiamy. Więc zamierzam się nauczyć francuskiego, zobaczymy, na jakim poziomie, ale jakieś podstawowe zwroty warto znać. Na razie miałam okazję tylko zwiedzić Paryż, byłam tam 2 razy, zwiedzić standardowe wieżę Eiffla, przejść się tamtymi uliczkami, też widziałam piękny ogród Wersal, ale niestety lockdown teraz nie pozwala na zwiedzanie, więc na ten moment robię tylko listę, co mam zwiedzić i po lockdownie od razu ruszam na Paryż i zwiedzam. Niestety na ten moment nie mamy meczy ze względu na wirusa. Na szczęście mamy szansę trenować, hala nasza jest otwarta, więc codziennie trenujemy. Mój dzień wygląda tak, że wstaję, budzę się z muzyką, śniadanie, jakieś lekcje w internecie albo jakieś, lubię też haftować, Albo gram, rozmawiam ze znajomymi, żeby ten czas nie marnować tylko na spanie albo patrzenie się w sufit. Później oczywiście obiad może 2 godziny przed treningiem, żeby później na treningu nie czuła tego obiadu. Trening, po treningu oczywiście do domu, regeneracja, jakiś tam masaż, wałkowanie. Wieczorny może jakiś film, rozmowa z rodziną i do spania, ponieważ kolejny dzień trzeba być wypoczętym. Dobra. Serdecznie chciałabym Was pozdrowić. Mam nadzieję, że się gdzieś zobaczymy na ulicy albo w sklepie. Na ten moment na razie meczów nie mamy, ale zapraszam już Was teraz na te mecze. iFrancja na pewno powie o tych meczach, więc śledźcie profil i do zobaczenia na hali. À très bientôt.